Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy filet z kurczaka smażony w białkach. Potrzebować będziemy 2 filety, 3 żółtka, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i przyprawy: sól, pieprz, słodką paprykę i oregano. Jeżeli lubimy, możemy dać paprykę i słodką, i ostrą. I należy dokładnie połączyć. A tutaj mam 3 białka. Białka z dużych jajek. I filet pokroimy w paseczki, obtoczymy w mące i będziemy zanurzać w ubitych białkach. I będziemy mieli filet z kurczaka w białkach. Kroimy filet w paseczki. Takie paseczki i damy do... Jeżeli paseczki są grubsze, należy filet przekroić na pół i później ukroić w paseczki. I dokładnie wymieszamy i kurczaka w tej marynacie zostawimy na 2 godziny. Możemy również przygotować na noc i zostawić na noc, ale ja będę miała krócej i później będziemy zanurzać w białku i smażyć w dużej ilości rozgrzanego tłuszczu. I należy to teraz bardzo dokładnie wymieszać. Bardzo dokładnie. Po prostu musimy te składniki wetrzeć w mięso i tak jak już wspominałam, pozostawimy aby smaki przeszły, aby ten kurczak nabrał tych smaków z tych przypraw. I tak przygotowanego kurczaka dajemy do lodówki. Białka z solą już mam ubite.
Filet przygotowany. Gdyby okazało się, że jest więcej mięsa i jest za mało żółtek, należy dołożyć jedno jajko i całość wymieszać, doprawić i wymieszać. I teraz zanurzamy paski kurczaka w białkach i tak jak wspominałam, smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Tłuszcz musi być rozgrzany. Ja sobie sprawdzam. Jeżeli wrzucę, no jeszcze nie, jeszcze troszeczkę musimy poczekać, ponieważ tłuszcz nie jest całkowicie rozgrzany. Najlepiej sprawdzić sobie w ten sposób, że jeżeli zacznie się smażyć, to świadczy o tym, że temperatura już jest idealna do smażenia. I teraz, tak jak już wspominałam, zanurzamy dokładnie paski kurczaka w białkach i będziemy smażyć z jednej i z drugiej strony. Ja tutaj sobie przygotuję i jak będzie tłuszcz całkowicie rozgrzany, to wrzucę obtoczonego w białkach kurczaka. Tak. Należy bardzo dokładnie obtoczyć kurczaka w białkach i będziemy smażyć, tak jak już wspominałam, z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. Smażymy z jednej i z drugiej strony na złoty kolor. I tak oto już mamy usmażony filet z kurczaka. Należy zdjąć na ręcznik papierowy. I tak oto wygląda smażony filet z kurczaka w białkach. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.